Dziękuję uprzejmie, panie marszałku, panie prezesie, Wysoka Izbo. Z olbrzymią radością, ale też jeszcze większym zaniepokojeniem wysłuchałem tej debaty i chciałem, odpowiadając z kolei na zadane pytania, rozpocząć może od tego, że ustawa refundacyjna, która już drugi rok, już ponad 2 lata obowiązuje w naszym kraju, przyniosła pewną istotną zmianę, wręcz rewolucyjną zmianę w zasadach, jakimi kierujemy się przy, po pierwsze, podejmowaniu decyzji refundacyjnej, czy jakiś lek będzie refundowany, czy nie, a po drugie w podejmowaniu decyzji ordynacyjnych w relacji lekarz-pacjent, czy jakiś lek jakiemuś pacjentowi przepiszemy z określoną refundacją, czy też nie. Wysłuchałem tych różnych argumentów, od bardzo poważnych, jak odpowiedzialność cywilna, ubezpieczeniowa, poprzez istotne, jak czas pracy lekarza, istotę kolejek, a skończywszy na niektórych o mniejszym znaczeniu, w moim przekonaniu wręcz kuriozalnych, jeśli mowa o tym, że sprawdzenie poziomu refundacji zajmuje 12 minut, 2 godziny dziennie. Proszę Państwa, to jest wiedza również powszechna, że przeciętny lekarz zużywa średnio 30-20 substancji czynnych. Tu opanowanie tych poziomów refundacyjnych tyle nie zajmuje. Ale chcę podkreślić jeszcze jedną rzecz. Otóż ustawa refundacyjna, którą wprowadziliśmy do naszego kraju, do naszego ładu prawnego, spowodowała przede wszystkim olbrzymią zmianę dla polskich pacjentów. Otóż okazało się, że w pierwszym roku ustawy wydatki Narodowego Funduszu Zdrowia mogły ulec przesunięciu. Ja unikam i nie lubię słowa oszczędności, bo Narodowy Fundusz nie oszczędza żadnych pieniędzy, nie odkłada ich na żadne konto, a jedynie przesuwa te pieniądze i inwestuje w inne obszary zdrowia do tej pory zaniedbane. To ta rewolucja właśnie przyniosła dramatycznie istotne, fundamentalne dla wielu pacjentów, przedłużające życie, ratujące z opresji zdrowotnej zmiany i poprawę dostępności leków. Przez 2 lata podjęto 65 istotnych decyzji refundacyjnych. Zwiększono dostępność do programów lekowych, wprowadzono nowe cząsteczki na listy refundacyjne. Mamy ponad 30 nowoczesnych cząsteczek nowych, które do tej pory nigdy nie były refundowane. To są istotne zmiany. Te innowacje, te nowoczesne leki nigdy nie mogłyby się pojawić w polskim systemie refundacyjnym, gdybyśmy tak jak dotychczas, tak jak przed wejściem w życie ustawy, marnotrawili pieniądze publiczne, wydatkując je nie tam, gdzie to jest rzeczywiście istotne, potrzebne.
Mamy w końcu w systemie opieki zdrowotnej tylko tyle pieniędzy, ile nam system publicznej zbiórki stwarza. Oczywiście nie jest to miejsce i czas do podjęcia debaty na temat zwiększania składki albo oskładkowania innych grup społecznych, które do tej pory nie były oskładkowane. Zatem pula środków publicznych została określona w sposób jednoznaczny, a tylko racjonalna gospodarka tymi środkami publicznymi i zapewnianie, odpowiedź na potrzeby zdrowotne populacji według wskazań medycznych jest gwarantem realizacji idei sprawiedliwości społecznej, uczciwości i równości obywateli w dostępie do funduszy publicznych, które służą refundacji. Cóż warto powiedzieć, myśląc o samym naszym systemie propozycji, naszym systemie refundacyjnym jeszcze? No, doświadczenia po 2 latach są bardzo istotne. Pamiętamy wieloletnie dyskusje, długotrwające, mówiące o tym, że system refundacji finansuje gadżety, które są prezentowane pacjentom. No nie ma już systemów zbierania punktów promocyjnych w aptekach, a Narodowy Fundusz Zdrowia pośrednio przestał finansować produkty dla pacjentów, dodatkowe zachęty takie jak żelazka czy lodówki. Tego nie ma, a te pieniądze są wykorzystane racjonalnie na leczenie tych pacjentów, którzy do tej pory nie mogli być leczeni nowoczesnymi lekami przeciwbólowymi, nowoczesnymi lekami onkologicznymi, nowoczesnymi lekami przeciwcukrzycowymi. Padały pytania o nowoczesne grupy leków. No, warto powiedzieć, że właśnie w cukrzycy dzięki ustawie refundacyjnej nastąpiła wręcz rewolucja technologiczna. Finansujemy długo działające analogi insulin, finansujemy inne nowoczesne leczenie w specyficznych grupach pacjentów według wskazań medycznych. Pan poseł mówi, że 4 lata dyskutowaliśmy i dzięki właśnie, panie pośle, ustawie udało się wygospodarować pieniądze. Fascynujące są takie zjawiska, zdrowotnie fascynujące, kiedy, jak twierdzi konsultant wojewódzki diabetologii w województwie mazowieckim, 30 tysięcy osób mniej wykupuje insulinę od czasu wejścia w życie ustawy refundacyjnej. No, nikt z tych pacjentów najwyraźniej nie potrzebował medycyna, albowiem nie zna takiej sytuacji, żeby ludzie ozdrowieli, ci, którzy są insulinozależni. Wydaje się zatem, że ta insulina była przeznaczona na inne środki, być może wywożona za granicę, nie wiadomo, co się z nią działo, ale zmniejszenie nakładów finansowych na refundację lekową, zmniejszenie obrotu i w ogóle zmniejszenie rynku lekami, co było zjawiskiem europejskim, na nie nałożyła się nasza ustawa refundacyjna, Nie zaskutkowało żadną istotną zmianą w zdrowiu populacji mierzoną wskaźnikami zdrowotnymi. Nie zanotowaliśmy wzrostu chorobowości, nie zanotowaliśmy wzrostu zapadalności, nie zanotowaliśmy wzrostu hospitalizacji i w końcu nie zanotowaliśmy wzrostu umieralności w tym czasie. A zatem można dziś powiedzieć, że skutki zdrowotne dla populacji po wdrożeniu tejże ustawy nie były zauważalne w sensie takim, że było pogorszenie, o którym mowa. Nie jest prawdą także stwierdzenie mówiące o tym, że leki w Polsce drożeją, albowiem jak wynika z badań i naszych danych Narodowego Funduszu Zdrowia, ale też niezależnych międzynarodowych instytucji obserwujących profesjonalnie rynki lekami, leki w Polsce należą dziś do jednych z najtańszych w Europie, a poziom odpłatności pacjenta za lek refundowany, wbrew temu, co mówiono jeszcze przed chwilą z tej mównicy, nie zmienił się. Pozostaje na poziomie 33% ceny leku, przy czym cena leku istotnie się zmniejszyła, co powoduje, że dopłata pacjenta do przeciętnego, średniego leku refundowanego wynosi poniżej 10 zł. Poniżej 10 zł, czyli na poziomie 3 euro. Tyle dopłaca pacjent przy okienku aptecznym do jednego leku refundowanego. I ten wskaźnik, jak sięgną Państwo, nawet jeśli nie do danych Narodowego Funduszu Zdrowia, to nawet niezależnych instytucji, które obserwują rynek, obniża się na przestrzeni ostatnich 2 lat wyraźnie, czyli leki w Polsce tanieją. Przysłuchując się tej debacie, mam nieodparte wrażenie, że nie mówimy tutaj tak naprawdę w tej całej dyskusji o wpływie czy o drobnych technicznych zmianach, które utrudniają pracę lekarza bądź nie utrudniają pracę lekarza, ale mówimy o podjęciu pewnej fundamentalnej decyzji i o dyskusji wokół tego, kim naprawdę mają być lekarze w polskim systemie państwowości, w polskim systemie społecznym. Czy my dalej jesteśmy w stanie honorować i tolerować piękny archetyp pozytywistycznej XIX-wiecznej idei lekarza doktora Judyma, który samodzielnie podejmuje decyzje terapeutyczne, którego bezpośredni kontakt lekarz-pacjent z jednym pacjentem uwalnia od całości złożonego usieciowania społecznych relacji? Czy też lekarz jest członkiem społeczeństwa obywatelskiego, czy też lekarz jest organem państwa, który w imieniu państwa rozdysponowuje, czyli alokuje te zasoby publiczne, które państwo jako zawodowi zaufania publicznego powierzyło lekarzowi w drodze uprawnienia go do wydawania recept na leki refundowane, a tym samym do dysponowania naszymi wspólnymi, polskimi, społecznymi, publicznymi środkami na leki, które przeznaczamy, które mamy w budżecie Narodowego Funduszu Zdrowia.
Ma misję, panie pośle, to jest bardzo dobre sformułowanie, dziękuję za tę podpowiedź. Lekarz ma misję. Pamiętajmy jednak tylko o tym, że misja realizacji i podejmowania decyzji zdrowotnych nigdy nie ma wymiaru jednostkowego. Na tym polegał błąd pozytywistów, panie pośle, że uleczenie jednego pacjenta jest owszem dobrym darem dla jednego pacjenta, ale lekarz, podejmując decyzję alokacyjną, podejmuje ją zawsze równocześnie pozytywną, czyli dam mojemu pacjentowi, i negatywną, bo jeżeli wydam te pieniądze publiczne, które są w moim gospodarowaniu na jednego pacjenta, to de facto odmówię tych środków innemu pacjentowi, pewnie anonimowemu. Uregulowanie tych właśnie zależności i przejęcie przez państwa kontroli nad alokacją i nad właściwym wydatkowaniem racjonalnym, bezpiecznym dla pacjentów wydatkowaniem środków publicznych miała na celu ustawa refundacyjna i osiągnęła ten cel. Niestety tak, zmieniły się zasady ordynacji lekarskiej. Zmieniły się. Zaczęły one podlegać pewnym sztywnym, odgórnie określonym ramom, gdzie minister zdrowia z misji czy z woli społecznej, realizując zarządzanie w ochronie zdrowia tymi środkami, które mamy, podejmuje decyzję, że będziemy refundowali określony lek w określonym wskazaniu na określonych zasadach, a w innym wskazaniu, w innej populacji pacjentów już go nie będziemy refundowali, bo jest to albo niezasadne ze względów medycznych, albo z innych, albo są inne alternatywne, tańsze, lepsze bądź bardziej bezpieczne dla pacjenta metody terapeutyczne. Nie jest to kwestia decyzji urzędniczej, jest to kwestia głębokich przemyśleń, analiz farmakoekonomicznych i głębokiego zaplanowania polityki zdrowotnej, w tym polityki lekowej państwa, gdzie te środki, które są w dyspozycji publicznego portfela, są tak dysponowane, by zapewnić potrzeby zdrowotne wszystkich obywateli, a nie tylko wybranej części, by uwzględnić potrzeby zdrowotne bardzo zróżnicowane, zróżnicowanych grup społecznych. Pozostaje zatem, wracając do merytorycznej dyskusji o poszczególnych zapisach proponowanego projektu obywatelskiego, pozostaje mi jedynie pochylić się nad kilkoma zapisami. Padło w tej dyskusji i w wystąpieniu pana prezesa i w dyskusji moich przedmówców stwierdzenie mówiące o tym, że charakterystyka produktu leczniczego jest niczym nieuzasadnionym urzędniczym dokumentem. Otóż nie jest niczym nieuzasadnionym urzędniczym dokumentem, jest bowiem dokumentem, który potwierdza wskazania do zastosowania określonego preparatu, a potwierdza na podstawie procedury rejestracyjnej, której na którą umówiliśmy się wszyscy w Rzeczypospolitej, a w zasadzie aktualnie w Unii Europejskiej, bo przepisy są już scentralizowane w tym zakresie, gdzie wybieramy i decydujemy się na wpisywanie wskazań do określonych chorób, leczenia określonych leków na podstawie przeprowadzonych poprawnie metodologicznie i wystarczających badań naukowych, które ponad wszelką wątpliwość stwierdzają, że skuteczne jest takie leczenie w określonej chorobie. I słuszne było pytanie jednej z moich przedmówczyń, czy aby takie rozszczelnienie systemu i rozszczelnienie od charakterystyk produktu leczniczego nie zdejmie odpowiedzialności cywilnej. Padło pytanie, czy ono nie przeniesie odpowiedzialność cywilną i ubezpieczeniową, odszkodowawczą za zastosowanie produktów leczniczych na lekarzy, jeśli one będą zastosowane poza wskazaniami rejestracyjnymi. Oczywiście, że zdejmie, że przeniesie, zdejmując tę odpowiedzialność z koncernów farmaceutycznych, które lek wyprodukowały, sprzedają, a jednocześnie nie ponoszą dzięki takiej propozycji legislacyjnej, nie ponoszą odpowiedzialności za ewentualne następstwa zdrowotne i konsekwencje ubezpieczeniowe odszkodowawcze. W końcu wiele Państwo dyskutowaliście na temat tego, że warto stosować leki w całym zakresie zastosowań klinicznych. Ja już powiedziałem o tym, że te odgórnie unormowane zastosowania kliniczne podane w obwieszczeniu, wydane w decyzji administracyjnej o objęciu refundacją leku stanowią o podstawie racjonalności leczenia i wynikają z głęboko przeprowadzonych analiz farmakoekonomicznych. Tu trzeba sobie jasno powiedzieć, że nie ma dobrej decyzji, co to jest zastosowanie kliniczne i przeznaczenie, ani co to znaczy według aktualnej wiedzy medycznej. Czy opublikowany wczoraj artykuł w Świecie Lekarza, albo w Menedżerze Zdrowia, albo na stronie internetowej, albo w znanym periodyku takim jak Lancet jest wystarczającym powodem, by alokować środki finansowe na określone leczenie. No, historia medycyny nieodległa zna takie przypadki jak leczenie kabazytakselem, który okazał się wręcz szkodliwy dla pacjentów, mimo iż był objęty publiczną refundacją w ramach jeszcze starego systemu, notabene chemii niestandardowej. Zna również medycyna i historia niedawna takie sytuacje, kiedy udowadniano w bardzo prestiżowym czasopiśmie, że zastosowanie szczepienia przeciwko MMR skutkuje wystąpieniem autyzmu dziecięcego. Do dziś Polacy pokutują ten lęk przed szczepieniami i do dziś walczymy w Polsce i w Europie z ruchami antyszczepionkowymi, które do dziś powielają ten fałszywy i zgubny w skutkach mit. Czy zatem publikacja w jednym czasopiśmie jest wystarczająca do tego, by określić, że dany lek jest stosowany i powinien był być stosowany w określonym wskazaniu? Nie.
Kiedy zbadaliśmy zakres zastosowań tzw. chemioterapii niestandardowej, porównaliśmy wskazania terapeutyczne w różnych ośrodkach w Polsce i poziom wykorzystania chemioterapii niestandardowej, okazało się, że Polska różni się nieprawdopodobnie w zakresie zastosowań, ilości zastosowań chemioterapii niestandardowej i można by było z analizy międzywojewódzkiej wysnuć taką oto wiedzę. Im dalej od ośrodków akademickich, tym wzrost zastosowania chemioterapii niestandardowej we wskazaniach, które wydają się odbiegać od wiedzy eksperckiej w tym zakresie. To zatem potwierdza konieczność i racjonalność zastosowania takich technik uniwersalnych potwierdzania skuteczności klinicznej, bezpieczeństwa stosowania i skuteczności ekonomicznej poszczególnych technologii medycznych, jak zastosowanie i upowszechnienie wykonywania analiz farmakoekonomicznych, analiz racjonalizacyjnych, które poprzedzają wydanie decyzji, czy będziemy daną technologię refundowali w tym wskazaniu, bądź też nie będziemy, albo będziemy w innym wskazaniu. Ja daleko wątpię, czy pięcioznakowa międzynarodowa statystyczna klasyfikacja chorób i problemów zdrowotnych zamieszczana na receptach będzie mniejszym obciążeniem administracyjnym lekarza niż określenie jednego z progu refundacyjnego. Głęboko wątpię. Wątpię dlatego, że gdyby ta ustawa została przez Wysoką Izbę uchwalona, a mam nadzieję, że tak nie będzie, to jestem pewien, że spotkalibyśmy się na tej sali za rok albo za 2 lata, dyskutując o tym, jakimż to wielkim obciążeniem administracyjnym dla pracowników ochrony zdrowia jest wypisanie pięcioznakowego ICD-10. Pamiętajmy jednak, jak spojrzymy na strukturę tych naszych wskazań refundacyjnych, które publikujemy w obwieszczeniach ministra zdrowia, że one często są bardzo precyzyjne i struktura nawet pięcioznakowa wskazań ICD-10 jest niewystarczająca. Jak sięgną Państwo do zastosowań zgodnie z danymi medycznymi i z wytycznymi, panie prezesie, ostatniego, czyli jednych z ostatnich innowacji na listach, jakim jest insulina, długodziałający analog insuliny, który stosujemy w cukrzycy typu drugiego. Proszę zauważyć, że tam nie jest wskazaniem cukrzyca typu drugiego. Wskazaniem tam jest Nieskuteczne leczenie cukrzycy typu drugiego, którego wykładnią jest stężenie hemoglobiny glikowanej powyżej, pomimo pół roku leczenia insuliną NPH i tak dalej, i tak dalej. Tego się nie da zapisać ICD-10 i to może wiedzieć tylko i wyłącznie lekarz, a nie farmaceuta w aptece, ponieważ to lekarz jest dysponentem środków publicznych, a nie farmaceuta w aptece, ponieważ to lekarz zna swojego pacjenta, ponieważ to lekarz ma wiedzę medyczną, ponieważ to lekarz stawia diagnozę lekarską i zgodnie do tej diagnozy ordynuje lek, który my w ramach umowy społecznej, której mandat do zawierania posiada minister zdrowia zgodnie z zapisem konstytucji, zapisaliśmy w umowie z podmiotem odpowiedzialnym i postanowiliśmy dysponować środki publiczne dla pacjentów o określonej populacji z określoną jednostką chorobową w określonym stanie. Inne stany kliniczne, inne sytuacje są takie, kiedy opisujemy leczenie drugiej linii albo trzeciej linii. Tak, inne jest leczenie pierwszej linii raka piersi, inne jest drugiej linii raka piersi, a wszystko jest rakiem piersi. W związku z powyższym ten kod ICD-10 nie będzie tutaj absolutnie wystarczający. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja pochylam się z wielkim zainteresowaniem nad propozycją zabezpieczenia najuboższej części społeczeństwa przed nieuzasadnionym i bardzo dużym wydatkowaniem środków skąpych. Mówiono tu o emerytach, o rodzinach niepełnosprawnych. Szkoda, że nie padło w tej dyskusji grupa społeczna niebywale dotknięta, jakim są rodzice dzieci niepełnosprawnych i dzieci do 18 roku życia, albowiem wbrew obiegowej opinii najuboższą grupą społeczną w Polsce nie są emeryci, tylko są dzieci do 18 roku życia. Wtedy, kiedy mowa o tym, że osoby te nie mają wystarczających środków finansowych na pokrycie kosztów swojego leczenia, zawsze przypominamy i mówimy o tym, że ten system refundacyjny, który wprowadziliśmy w Polsce, powoduje czy daje sytuację wymuszonej konkurencyjności pomiędzy firmami farmaceutycznymi i w przypadku znakomitej większości leków, a już na pewno leków ratujących życie, leków niezbędnych dla egzystencji, przedłużających życie, takich jak beta-blokery, takich jak insuliny, takich jak leki przeciwmiażdżycowe czy przeciwkrzepliwe, które stosuje się, zazwyczaj stosują ludzie starsi, to wszystkie te leki, bo znakomita ich większość jest dostępna na ryczałt i mimo że mają czasami 20-30 odpowiedników, których cena może się wahać od 200 zł, to zawsze któryś z nich równie doskonały, ta sama substancja, ta sama cząsteczka, o której mówił pan poseł Krupa, znajduje się w limicie, czyli jest dostępna dla pacjenta za 3,20 zł.
Jeżeli jest w ryczałcie, one są w ryczałcie, te ratujące życie są w ryczałcie. I co jest niebywale istotne i co ważne podkreślenie. Ja przeglądałem dość wnikliwie tę myśl zaproponowaną przez Obywatelski Komitet Ustawodawczy i ten kryterium dochodowe, o którym Państwo mówią, spełnia mniej więcej 90 osób w Polsce. I przyjrzałem się strukturze wydatków tych 90 osób w Polsce. Przejrzałem, no nie wszystkich 90, ale to są przypadki sporadyczne i bardzo dziwne. To są przypadki zużywania, uwaga, 1450 opakowań tianeptyny miesięcznie. Jeden pacjent. To są przypadki zużywania kilkunastu opakowań leków z tej samej grupy przeciwnadciśnieniowych, Prili, 6 preparatów jednocześnie. A zatem są to przypadki, które są raczej sporadyczne i wynikają albo z błędu ordynacji, albo są po prostu przypadkami jakichś dramatycznych nieprawidłowości, wyłudzania na receptę, to możliwe, tak, kilkunastu albo 1400 opakowań jednego leku na jednego pacjenta miesięcznie budzi lęk. Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Oczywiście resort zdrowia jest otwarty na komunikację społeczną, na dyskusję wokół każdej inicjatywy ustawodawczej. Ale ten projekt, i ja żałuję niezwykle, że te słowa nie padły z tej mównicy, z ust moich przedmówców, cóż widać, kampania wyborcza się już zaczęła, ale ten projekt nie jest korzystny dla polskich pacjentów, ten projekt jest niekorzystny. Ten projekt jest skrajnie niebezpieczny, bo jego uchwalenie grozi wycofaniem się państwa polskiego z refundacji leków, które już udało się włączyć do refundacji. Ten projekt wiąże się z rozszczelnieniem systemu nadzoru publicznego i z wyłączeniem mechanizmów, które pozwalają zachować równość obywateli wobec dostępu do produktów leczniczych, które pozwalają realizować państwu zasadę uczciwości i które pozwalają w sposób racjonalny i równy dla wszystkich obywateli zaspokajać ich potrzeby zdrowotne. Ten projekt tak naprawdę prowadzi do powrotu do niczym niereglamentowanej refundacji lekowej, preskrypcji dowolnych leków na dowolne choroby według dowolnej woli osoby, która tym lekiem ordynuje, pozbawionych jakichkolwiek reguł i zasad.
Jest to zatem powrót do świata doktora Judyma, jego, przepraszam za kolokwializm, ułańskiej fantazji, która nijak nie ma do czynienia, nijak nie ma się do nowoczesnej farmakoterapii. Z przerażeniem słyszałem słowa pana prezesa o pacjencie, który zażywa 24 leki. No 24 różne produkty lecznicze w jednym organizmie to prawie pewna interakcja lekowa i olbrzymie zagrożenie dla zdrowia. Mówimy tutaj o trosce o osobach starszych. Pamiętajmy o tym, że nawet 30% hospitalizacji osób starszych wiąże się, czy jest przyczyną, wynikiem tylko i wyłącznie niekorzystnych interakcji lekowych, szczególnie wówczas, kiedy mamy do czynienia ze zjawiskiem polipragmazji, czyli leczeniem wielu jednostek chorobowych jednocześnie. No to jest skrajny przypadek. To jest skrajny przypadek i lękam się trochę o tego pacjenta, panie prezesie, może pan prezes skorzystałby z naszego telefonu dla pacjentów, często dzwonią i my pomagamy im dobrać tańsze odpowiedniki albo sugerujemy kontakt z lekarzami, albo wspieramy opiekę farmaceutyczną w aptekach, bo 24 produkty lecznicze to jest na pewno powód do tego, żeby się zastanowić, czy któregoś z tych leków nie można zrezygnować, bo aż się wydaje to nieprawdopodobne. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, kończąc jeszcze raz chciałem powiedzieć, że pomimo bardzo pięknych przesłanek, które stoją u progu, u podstaw tej propozycji legislacyjnej, mamy do czynienia tak naprawdę z próbą rozszczelnienia publicznego systemu refundacyjnego. Mamy do czynienia z próbą, która nie będzie dobra, zmiany, która nie będzie dobra ani dla lekarzy, która nie będzie dobra dla polskich pacjentów, ale będzie dobra dla przemysłu, który będzie sprzedawał więcej leków, tylko że my wszyscy Polacy nie będziemy od tych leków zdrowsi, bo będziemy mieli więcej takich pacjentów, którzy będą mieli 24 produkty lecznicze w woreczku, a każdy od innego lekarza, bez jakiejkolwiek koordynacji, bez jakiejkolwiek kontroli i bez, pozwolę sobie to powiedzieć, chyba głębszego przemyślenia terapeutycznego tych wszystkich, którzy pozwalają na to, że ktoś bierze 24 różne leki.
I na zupełnie koniec wracam do tej mojej myśli z początku, kim jest polski lekarz. Mówimy tak dużo o tym, że obowiązki administracyjne zabijają polską medycynę. Państwo stoi administracją, a administracja państwowa, publiczna nie jest wrogiem funkcjonowania państwa, tylko jest jego dobrem, podwaliną i środkiem, którym państwo wykonuje swoje zadania. I lekarz, w moim przekonaniu, tak ja postrzegam mój zawód lekarza, ja też jestem lekarzem, lekarz to także istotny pracownik administracji publicznej w tym rozumieniu, że w sposób przyzwolenia nadany przez władzę publiczną na podstawie ustawy dysponuje środkami publicznymi w imieniu Rzeczypospolitej i nie ma tu miejsca na indywidualizm i nie ma tu miejsca na wygodę pojedynczego lekarza, bo chodzi o dobro nas wszystkich, także tych, którzy nie są naszymi pacjentami, ale są pacjentami czyimś innymi, bo dla nich potem nie zostanie środków, jeżeli będziemy wydatkować bez opamiętania te, które mamy. Jeszcze raz proszę Wysoką Izbę o głębokie przemyślenie decyzji co do skierowania tego projektu do prac w komisji, bo wydaje się, że przyjęcie tego projektu do prac komisji otwiera dyskusję, która nie doprowadzi nas do konkluzji pozwalającej kiedykolwiek Wysokiej Izbie podjąć decyzję o przyjęciu ustawy w takim kształcie, ponieważ głęboko wątpię, że Wysoka Izba zagłosuje nad projektem, który tak naprawdę zniszczyłby dorobek ustawy refundacyjnej, który wypracowaliśmy przez ostatnie 2 lata. Dziękuję.
Dziękuję panu ministrowi.